Cześć widzowie, witam was w ostatnim odcinku z Psychopaty 2. Ta la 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 la. 9 minut temu.
Idziemy teraz do jakichś światełek, aczkolwiek to jest chyba najlepsze, co możemy teraz zrobić.
Nie, najlepsze co możemy zrobić, to żeby jeden z nas tam poszedł.
Dobra.
Czemu?
No bo wtedy złapię tylko jednego.
No.
Dobra, papier, kamień, nożyce.
3, 4, idzie Grześ. Ja już raz prawie zginąłem, więc mogę jeszcze raz. Póki nie wrócę, to czekajcie tu, dobra? Weź, Ernest, kurde! Ja nie mogę. Takie żarty w tym momencie? Ej, to jest chyba dom normalny. Tak, to jest chata jakaś. Czy tam coś przebiegło? Chwila. Co to? To jest dom. Panowie!
No?
To jest chata. To jest dom normalnie, chodźcie. To jest...
Dom?
Tak, to jest dom jakiś.
Dom klaunów.
Nie, to jest normalny dom. Panowie, to jest jakaś wielka brama. Czy to jest jakieś kolejne miasteczko?
Kurde, no nie. Ej, to jest jakieś miasteczko, chłopak.
Nie, no sobie robicie.
Wygląda jak wejście do jakiegoś miasteczka, na jakąś farmę kolejną, zobacz.
Serio.
Czy to będzie 20 dni grozy zamiast 10?
Grzesiu, nie ma mowy.
Musimy się tam wkraść, panowie. Zapaliło się światło.
Zapaliło się światło. Dobra, chłopaki.
Może nie wchodźmy tam.
Normalny asfalt, nareszcie normalna droga.
No, bez kitu.
Doszliśmy gdzieś.
Chłopaki, to może nie jest znowu jakieś porąbane miasteczko i byśmy się po prostu do kogoś włamali. To jest teraz normalne miasto.
Normalne miasto, normalne. Zobacz, ciemność.
Ciemność. Normalne miasto.
Nie ma handlarzy.
Chłopaki, ale to jest ulica, na której my mieszkamy, Podleśna.
Ej, przecież to jest ta ścieżka! Jak randomowo się tu przenieśliśmy!
Chłopaki, weszliśmy przy nas.
Co jest? Jak to jest możliwe?
Jak taki labirynt, nie?
Tak, nagle znikąd wyszliśmy znowu przy chacie.
Stary, może ktoś lub coś chciało, żebyśmy znowu to wyszli.
Wiktor, w co ty wierzysz? To są zwykli ludzie przebierani.
A może to jest las?
Czyli co, chłopaki, udało się.
Ten z
Się uwierzę, gdy zobaczę naszą chatę.
pierwszego psychopaty.
Oho, jest zasięg.
Jest zasięg.
Oho.
Pamiętacie ten las?
Jest zasięg.
Halo?
W którym psychopata gonił?
O, halo. No? Jezu, stary, jak dobrze, że ja cię słyszę w końcu. Jak mi się miło zrobiło. Ja pierdzielę, 2 dni bez kontaktu z rzeczywistością, stary.
Daniel?
W końcu.
Daniel!
Nice, w końcu.
Daniel, jesteś w domu?
Daniel.
Jesteś w domu? Stary, musimy ci opowiedzieć, co się stało.
Ja pierdzielę.
Byliśmy zamknięci w strasznym mieście, w kręgu, gdzie nie można było wychodzić.
Byli tam mieszkańcy i ten krąg napadały klauny, stary.
Nie żartujemy.
Dom, w końcu dom.
Ej, Daniel jest u siebie.
No?
A, u siebie na chacie.
To czemu jest wszystko zapalone?
Dawajcie, chłopaki, na chatę. Jest normalnie świeci się światło i są drzwi otwarte.
Właśnie, czemu są drzwi o 5 nad ranem otwarte? Halo?
Stary.
Jest tu kto?
Halo?
Halo?
Zipek, gdzie ty poszedłeś od razu? Kurde, ale tu co jest, nikogo nie ma?
A!
A! Co jest?
To jest 936, to jest 936.
Co jest? Stary, on tam jest normalnie!
Co on tu robi?
Zipek! Nie ma go już. Co jest, chłopaki?
Wychodź!
Ej! Jest nas czterech, tak? Halo!
Bierz się, co się da.
Halo, dawaj, Grzesiu.
Chłopaki, jest nas trzech, on jest jeden, nie ma z nim klaunów.
Nie ma tu nikogo?
Nie ma. Nie, czy w kiblu jest na pewno?
Co jest?
Nie. Myślałem, że tu jest.
Zipek w ogóle jak nigdy nic.
Jestem
O kurwa!
Co jest? Patrzcie, jaką kozak maskę znalazłem, panowie.
Paweł!
Mistrzostwo świata.
Chłopie, stary!
Mordo, po pierwsze...
Przed chwilą to był 936, stary!
Weź to...
Tak ty normalnie chodzisz.
Przecież ja bym ci w łeb walnął.
Stary, co ty tu w ogóle robisz?
No jestem na nadgodzinach, a co?
Na godzinach o piątej rano.
O 5 nad ranem? Już się wychillujmy, to był tylko on i nie musimy się już bać.
Ej, czekajcie tylko, w jaki sposób on tu zostawił ją? Ona mu się popsuła, patrzcie. On musiała mu...
Ale ona chyba już była popsuta, jak ją zdejmowałem z bramy, to jest chyba ta sama.
Stary, nie dotykaj tego, kurna.
A to jest ta sama!
To jest ta z bramy, no.
Zatem panowie, my ją zostawiliśmy tutaj przecież.
No właśnie, my ją tu zostawiliśmy.
A kurde, to ja mówię tu 936, zapomniałem w ogóle o tym, że my ją znaleźliśmy przy bramie.
No.
Zjadłem, pomyślałem, wiem, co mamy zrobić. Dzwonimy na policję.
Komisariat Policji w Piasecznie, słucham.
Było.
Mieszkamy na ulicy, chcemy zgłosić zdarzenie, ktoś się kręci pod naszym domem i chce chyba nas okraść. Jakiś psychopata przebrany w maskę.
I byliśmy zamknięci w lesie, w takim kole. Przez 2 dni ostatnie
I tam mieszkały osoby, tam
Nie wiemy gdzie to.
Nie mówcie tego.
Na kolejny projekt. Mhm.
Co?
Super, dobra, dzięki, przyjmuję zgłoszenie.
i przyjedzie...
Rozłączył się.
Stary, no mówiłem, że to nie jest miejsce na policję, tylko na straż miejską.
Ej, to jest... No.
Też bym, chłopaki, się rozłączył. No, co wy gadaliście w ogóle, nie?
Czekaj, a zadzwoń jeszcze
Nie byłem przygotowany.
Okręgu i tak dalej?
raz, zadzwoń jeszcze raz, zadzwoń jeszcze raz, zadzwoń jeszcze raz, błagam, zadzwoń jeszcze raz, zadzwoń jeszcze raz.
Nie ma szans, no, chłopaki, zleją nas za każdym razem.
Zadzwoń jeszcze raz, ja coś powiem.
Komisariat Policji w Piasecznie.
Dobry wieczór, wie pan co, jest takie auto tutaj koło mnie, bardzo źle stoi. Proszę szybko przyjechać i zgarnąć je.
Jasne, jesteśmy za 5 minut, dziękuję za zgłoszenie.
Ale gdzie?
Nie wiem, no nic nie powiedziałem. Widzicie, on odklejony jest ten policjant.
Ale stary, policja przecież namierza telefony.
Widzicie? Musimy chyba sami to załatwić. Panowie,
Co mamy zrobić?
Nie mam pojęcia, ale...
musimy to siłą załatwić. Ja wam mówię, siłą. Musimy sami zebrać ekipę i go złapać.
Jak stare ekipy?
Ich.
Ich jest, sam gdzieś ich jest mnóstwo, stary. My nie mamy w ogóle na nich szans.
Ja mam parę, powiem wam tak, panowie, no trzeba zebrać ludzi, no serio, przysięgam wam. To jest jedyne wyjście, no. Policja tu nic nie pomoże.
Nie, policja nic nie pomoże, oni widzicie sami, jak reagują, nie? Dobra, co robimy w takim razie?
Stary, nie mam żadnego...
Co?
Chłopaki!
O, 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 o.
Kurna!
Uciekaj!
Do samochodu, stary!
Do góry!
Do auta! Stary, to chodź do zipka!
Oni wsiadali do fury centralnie za nami. Nimi uciec.
Ej, albo mi się wydaje, ale... Ktoś jest za nami?
Ktoś jest za nami? Już jadą? Czy nie?
Jadą!
Stary, to nie wiadomo, czy to oni.
Serio? Czekaj.
Jadą!
W lusterku.
Szybko!
Widać w lusterku, tak, to oni.
Dobra, panowie, co robimy? Plan!
Chłopaki, zadzwońmy po kogoś.
No nie wiem, policja nas wlała przecież.
Stary, policja z nas zadzwoni po kogokolwiek.
No właśnie, po kogo niby?
Ja mam kumpli, ej, dawajcie, zadzwonię po znajomych.
Zbieramy znajomych, ale gdzie?
Jak najwięcej osób musimy wziąć po prostu.
Czyli, dobra, każdy dzwoni do wszystkich swoich znajomych, do których ma po prostu numer po kolei, to...
Gdzie się umawiamy? To jest najważniejsze.
Właśnie, właśnie.
Chłopaki,
Gdzie ich łapiemy?
Nie...
wyznacz najlepsze miejsce do tego, jakieś opuszczone czy co.
Ej, chłopaki, na ruinach. Mordo, słuchaj, musisz mi teraz uwierzyć. Wyślę ci koordynaty, musisz tam przyjechać. Najlepiej zbierz po drodze jakieś pochodnie, cokolwiek.
Wszystkie. Stary, wszystkie.
Wszystkie osoby, które znasz. Sam zobaczysz, sam zobaczysz. Mam nadzieję, że ktokolwiek pojedzie.
Błagam.
Ej, chłopaki, oni cały czas są za nami!
Rura.
Przyspiesz, Zipek, przyspiesz.
Stary,
Dawaj, dawaj, dawaj. Wyprzedzają?
Patrz.
Nie, nie, stop, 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 stop.
O kurde, co jest? Pojechali dalej, dobra, co my robimy? Co my robimy?
Mam nadzieję, że stanie.
Stary, ale przez...
O kurna! Co jest? On nam zajeżdża!
Dawaj, dzida, szybko!
Dawaj, jest, jest, jest! Wyprzedziliśmy ich!
A, chłopaki, to jest bomba!
Ej, co jest? Co jest? O! Chłopaki, tutaj powinien już być ten las, w którym są ruiny i powinno wszystko pójść zgodnie z planem.
Pamiętajcie, wysiadamy i szybko dzida.
Nie widać ich, nie widać ich.
Ej, dobra, to tutaj. Patrzcie, jak tu jest ciemno od razu, nie? Wjeżdżamy w totalną ciemność.
Jest. Stary, może ich zastaw, żeby nie mogli wjechać i dzida z buta.
Dobra.
Ej, myślicie, że ktokolwiek... Myślicie, że ktokolwiek, chłopaki...
Odpinaj się, stary, się odpinaj.
Dobra. Stąd?
Spadamy!
Czemu?
Dawaj, dawaj!
Ale szybciej będzie furą!
Lecz!
Szybko, dawaj, dawaj!
Co jest? To są oni? To są oni! Szybko!
Szybko!
Ale zastawiliśmy ich, powinno się udać.
Biegnę! Za nami!
Szybko! Myślicie, że ten klaun nadal nas goni?
Stary, nie wiem, ale lepiej lećmy tam, gdzie mamy biec.
Musimy iść na ruiny, nie? One powinny być bardzo niedaleko. A co jeżeli nikt nie przyszedł?
Stary, na pewno. Ode mnie jest co najmniej 10 osób. Na pewno.
Myślisz?
Tak, błagam, idźmy.
Chodźcie. Tam są klauny, uciekajcie! Szybko ruiny!
Szybko! Szybko!
Ej, szybko, prawie nas mają!
Dawaj!
Prawie nas mają!
Ratunku!
Ratunku! O nie! O nie, o nie, o nie! Szybko! Odwalam spokojnie
Szybko!
Nie!
wybiegać!
Dawajcie, z tego mamy! Go!
Mamy ich!
Mamy ich!
Mamy ich!
Jesteście okrążeni, tak jest!
Kurde, ile osób przyszło?
Dawajcie, dawajcie!
Nie wierzę w to, nie mogę w to uwierzyć, było tak blisko!
Mamy! Mamy ich, stary!
Ej, chłopaki, ale jest ich trzech, czwarty uciekł!
Ej, jeden...
Co, czwarty uciekł?
Na samym początku!
Dobra, ale mamy trzech i tak wszystkiego się dowiemy.
Dobra, bierzemy ich po kolei!
Kim jesteście? Czemu nas gonicie od 50 godzin?
Stary, to jest normalny człowiek.
Ej, co się stało?
Ej!
Ej!
Co się dzieje?
Dawaj maskę. Dawaj maskę!
Co ja tu robię?
Co? Jak to, co tu robisz?
No ja.
Gonisz nas od 50 godzin, teraz niby udajesz, że...
Ale za co?
Co? Jak to?
No przecież goniliście nas, chcieliście nas zjeść, zabić, porwać.
Właśnie.
Właśnie, więziliście nas.
Ale za co?
Odpowiecie za to wszyscy, każdy z
Kim wy
Ale my
was.
jesteście w takim razie?
nic nie pamiętamy w ogóle, co się dzieje.
Co?
Nie udawajcie.
Co tu robią ci ludzie?
Czemu jesteście przebrani za klauny?
I co to są za maski?
To jest mega dziwna sytuacja. Mamy tu trzy osoby, które niby nie pamiętają, kim są, czemu są przebrani za klauny. Ale patrzcie w ogóle, ile osób tu przyszło.
Tak, to jest. Wszyscy chcieli nas ocalić.
Mega. Mega dużo. Ej, chwila. Zobaczcie. Miriam? Łukasz? Co wy tu robicie?
Skąd ty się mnie wziąłeś?
Oto... Co jest?
Wracaj!
Miriam,
Wracaj tu! Wracaj!
Co tu się dzieje?
Stary, znowu uciekł.
Ej, dobra, najważniejsze jest to, że udało nam się uciec przed klaunami. Dziękuję wszystkim za to, że nas ocaliliście przed nimi, że przyszliście w tak dużym gronie.
Dokładnie.
Dobra, my w takim razie teraz dzwonimy po policję i wszystko wyjaśnimy. A wam, widzowie, dziękuję za oglądanie. To było na tyle.
Koniecznie subskrybujcie.
Na razie.
Trzymajcie się.
Dobra, więc dalej. To było całe Psychopata 2. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie. Widzimy się w następnych odcinkach. Nara.